Szklanka z IKEI prawie mnie zabiła, a pracownicy od dawna o tym wiedzieli. Kupiłem zestaw szklanek do picia z IKEI, a po kilku tygodniach przypadkowo jedną przewróciłem. Ku mojemu zdziwieniu nie tylko się stłukła, ale wręcz eksplodowała w milion drobnych odłamków, pokrywając całą kuchnię. Byłem na bosaka i musiałem stać na krześle przez pół godziny, uważnie zbierając każdy kawałeczek. Myślałem, że udało mi się je wszystkie zebrać, ale tego samego wieczoru nadepnąłem na jeden z nich i skończyłem na izbie przyjęć. Napisałem o tym w internecie i ktoś, kto pracował w IKEI, zobaczył mój post. Odezwali się do mnie, mówiąc, że od lat próbowali zdjąć te szklanki z półek. Okazało się, że zostały wykonane ze szkła, które po stłuczeniu rozpadało się na niebezpieczne, maleńkie kawałki. Powiedzieli, że wielokrotnie zgłaszali to swoim przełożonym, ale nic się nie zmieniało. W ramach przeprosin przysłali mi nowy zestaw szklanek wykonany z bezpieczniejszego materiału. Byłem w szoku, że IKEA ignorowała taki poważny problem bezpieczeństwa. W końcu napisałem o tym na Reddicie i zrobiło się wielkie poruszenie. Kilka dni później zadzwoniła do mnie ekipa prawna IKEI. Zaproponowali mi ugodę, bym usunął post i zachował milczenie. Odmówiłem. Chciałem, żeby ludzie wiedzieli, jakie to niebezpieczeństwo. W końcu wycofali te szklanki ze swoich sklepów.